Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja, piątek siódmego tygodnia wielkanocnego i kolejny odcinek S O S. Bardzo, nie tylko powoli, ale już konsekwentnie dochodzimy do końca okresu wielkanocnego, a wraz z końcem okresu wielkanocnego dochodzimy do końca lektury dziejów apostolskich, też Ewangelii Świętego Jana. Zostajmy na chwilę przy dziejach apostolskich i przy tym momencie, w którym Paweł zostaje skazany na więzienie. Powoli też dokonuje się wyrok skazujący go na śmierć. Spotkanie z namiestnikiem, z Festusem. Łukasz bardzo tak konsekwentnie opisuje życie uczniów, bardzo mocno upodabniając ich do mistrza, do Jezusa i też upodabniając ich śmierć do śmierci Jezusa. I, i też bardzo takie wielkie podobieństwo, że kiedy namiestnik Festus nie znajduje w nim żadnej winy, a tą winę znajdują wszyscy pobożni, religijni Żydzi, wszyscy religijni, pobożni faryzeusze. Niesamowite podobieństwo, uderzające podobieństwo Pawła do Jezusa. I to coś, co też bardzo mocno za każdym razem do mnie przychodzi i mnie dotyka, to właśnie to, że wszyscy pobożni Żydzi bardzo walczą o nieskazitelność, o czystość religii, o przestrzeganie prawa, które jest rzeczą ważną, a Paweł, Piotr, apostołowie oddają życie nie w obronie prawa, nie w obronie racji, ale w imieniu Jezusa, w imię Jezusa, nie w imię ideologii, bo chrześcijaństwo to nie jest ideologia, to nie jest jakaś myśl, za którą przez wieki ludzie byli tacy, że oddawali życie. Paweł w tym, w tym wypadku nie oddaje życia za ideologię, któremu na imię chrześcijaństwo, ale jest w stanie, jest gotów stanąć przed wyrokiem, jest w stanie przyjąć więzienie, chłosty, to wszystko, co czytamy na kartach dzieł apostolskich, aż wreszcie przyjąć wyrok skazujący go na śmierć tylko dla imienia Jezusa, dla imienia tego, kogo w życiu spotkał, kto zmienił jego życie, kto wywrócił jego życie do góry nogami i kto tak naprawdę nadał jedyny sens jego życia. Kiedy o tym mówię i kiedy o tym myślę przede wszystkim, kiedy myślę o tej historii, o Ewangelii, o dziejach apostolskich, to jakoś tak rodzi mi się pytanie dzisiaj i myśl, nie wiem, czy ona jest poprawna, ale dla mnie jest jakoś taka bliska, że my w Kościele dzisiaj coraz bardziej kłócimy się, zmagamy, tak jak wtedy Żydzi o nieskazitelność religii, o nieskazitelność przestrzegania prawa, reguł, kodeksów, a coraz mniej gdzieś, i to, albo coraz bardziej umyka nam gdzieś rozmowa o Jezusa, o miejsce Jezusa, o spotkanie z Jezusem.
Dzisiaj ten dialog, który Jezus w tak bardzo sposób romantyczny, bo nad morzem, po cudownym połowie ryb, to czytaliśmy w piątek kilka tygodni temu, bo w pierwszym tygodniu wielkanocnym, kiedy Piotr z apostołami poszedł, wrócił do wyuczonego zawodu, zaczęli łowić ryby, nie udało im się tak jak wtedy. Na początku Ewangelii przyszedł do nich Jezus, kazał im zrobić to, co nie robią rybacy, czyli łowić w takiej porze, w której się nigdy nic nie złowi. I zrobili tak. I tak jak wtedy, tak i teraz łowili mnóstwo ryb. Jan nam napisze, że to było sto pięćdziesiąt trzy ryby. Potem święty Augustyn nam chociażby między innymi przetłumaczy, że to były wtedy wszystkie rodzaje ryb znane w tamtejszych czasach w atlasie ryb, czyli wszystkie ryby świata, że Piotr z apostołami łowią wszystkich, że są posłani do łowienia wszystkich, że ta Ewangelia jest absolutnie dla każdego, jest, jest uniwersalną treścią, uniwersalnym zaproszeniem, które Bóg kieruje absolutnie dla każdego z nas. I kiedy trwa, ta trwa taka atmosfera niezwykłej podniosłości, Jezus zadaje pytanie Piotrowi. Jest tam Jan, umiłowany uczeń, który był przy Jezusie w ostatniej wieczerzy, był pod krzyżem. Ciągle był, nigdy nie zostawił, nigdy nie, nie zdradził, nie wyparł się. Pierwsze słowa tak naprawdę, które wypowiada w kierunku Piotra, bardzo decydujące i fundamentalne słowa, które stają się jakby przepisem albo, nie wiem, sercem chrześcijaństwa. I dla mnie zawsze takim miejscem, w którym chcę ciągle powracać i ciągle tam spotykać się z Panem Bogiem, to jest to pytanie, czy kochasz mnie? Pierwsze pytanie, które słyszy Piotr po zdradzie, dzisiaj byśmy powiedzieli po grzechu, które Bóg wypowiada do papieża, ale które Bóg mówi również do mnie, do ciebie. Jesteśmy tutaj z różnymi kondycjami swojego życia. I chciałbym, żebyś też dzisiaj, żebym ja dzisiaj przez Piotra od Jezusa usłyszał to pytanie, czy mnie kochasz? I powie Pan Jezus, niektórzy by powiedzieli jeszcze może z jakąś premedytacją, bo powie to wobec właśnie Jana, czy kochasz mnie bardziej aniżeli ci, Piotrze? Ty, który kilkanaście, dziesiąt godzin powiedziałeś temu, nie znam tego człowieka. Jezus mówi, dobra, powiedziałeś o mnie, że mnie nie znasz, ale czy mnie kochasz? Czy mnie kochasz bardziej? Czy potrafisz mnie kochać? Oczywiście wiemy, że Piotr gdzieś ciągle chce się chować, oczywiście chce szybko odpowiadać, tak, kocham cię. Dopiero za trzecim razem. Oczywiście to są piękne te dialogi, które można czytać i w różnych językach i, i potężne tomy teologiczne, filozoficzne rozważać. Czemu nie? Tak, ale to oczywiście zalecam, polecam, jak ktoś ma czas, możliwości. Ale przede wszystkim to odkrycie, że Piotr mówi do Jezusa, Panie, Ty wszystko wiesz, Ty znasz moje serce. Kto bardziej zna moje serce?
niż Ty, Panie Jezu. I wiesz, ja bym tak bardzo chciał, nie wiem jak Ty, bracie, siostro, ale bardzo bym chciał, czasem leżąc na dnie, czasem będąc w jakiejś takiej ciemności grzechu, powiedzieć: Panie, Ty wiesz, Ty znasz moje grzechy, Ty znasz moją słabość, Ty znasz moje momenty kapitulacji, poddania się, odejścia, ale wiesz, Panie, że w tym wszystkim, taki jaki jestem, pomimo taki jaki jestem, w tym wszystkim jaki jestem, to Panie Jezu wiesz, wiesz, że Cię kocham. Wiesz, że bardzo bym chciał Ciebie kochać. Jezusowi wystarczy to pragnienie. Wystarczy. Bo On zna Twoje serce, bracie, siostro. Naprawdę. Twój brat, siostra, mąż, żona, dzieci, najlepszy przyjaciel nie, nie zna tak Twojego serca jak Bóg. Co więcej, Ty nie znasz swojego serca, ja nie znam swojego serca do końca, bo serce człowieka jest ciągle tajemnicą, moje serce jest ciągle tajemnicą i ciągle się zadziwiam. W tych dobrych i złych sytuacjach, do czego jestem zdolny. Bóg jest większy od mojego serca, powie potem święty Jan w jednym ze swoich listów. I Bóg zna, i Bóg tam szuka i, i wie, zna te przestrzenie, te momenty, w których, w których tak naprawdę kocham Pana Boga. Mimo że jestem zdolny do tylu grzechów, do, te, do takiego zła w życiu. To wiem, że Pan Bóg zna takie moje zakamarki mojego serca, w którym znajduje się ze mną bardzo takiej, spotyka się w takiej intymności, bliskości, do, która jest zarezerwowana tylko dla mnie i dla Niego. I Ty też tak masz. Nawet jak nie wiesz, to Pan Bóg się tam spotyka z Tobą i On tam lubi być. I lubi to miejsce odkrywać. Jak nieznane miejsca na świecie człowiek odkrywa, tak Pan Bóg też ciągle odkrywa. Jest większy. Większy od grzechu Twojego, największego grzechu. Jest Bóg większy. Jego miłość jest większa, Jego miłosierdzie jest większe. Papież Franciszek, kiedy rozważał ten fragment, to zadał takie pytanie, czy jeszcze potrafię tak kochać jak na początku? To jest pytanie, które ja sobie dzisiaj zadaję. Czy ciągle ta miłość we mnie jest? Na ile ona przygasła? Na ile ona się roznieciła? Czy chcę tak kochać jeszcze? Czy jest we mnie takie pragnienie wielkiej miłości, pierwszej miłości? Czy we mnie jest, jak nawet i tak nie potrafię, czy we mnie jest takie pragnienie takiej miłości, takiej szalonej miłości? Dlatego to pytanie zadaję, czy mnie kochasz? A jak mnie kochasz, to pozwól się poprowadzić w nieznane, bo miłość jest taka szalona, że prowadzi w nieznane, że miłość wychodzi poza ramy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.